Drodzy katolicy przyjaciele, mamy już święta, kolejne święta Wielkiej Nocy. Mam nadzieję, że w tym dniu nie uznacie za jakieś faux pas, że chciałbym z wami krótko porozmawiać o najważniejszej rzeczy. Mianowicie, chciałbym wam zadać pytanie, czy jakbyście dziś umarli, to znajdziecie się w niebie? Inaczej mówiąc, czy już jesteście zbawieni? Przecież zjedliśmy jajeczko, żurek, różne inne fajne rzeczy, białą kiełbasę, właśnie wspominając to, co stało się dwa tysiące lat temu, że z pustego grobu nagle obok pokazał się żywy Chrystus. Czyli Jezus najpierw umarł za nasze grzechy, a potem zmartwychwstał. No i teraz co z tym zrobić? Kiedy ja, pastor protestancki, mówię wam, co jest napisane jasno w Biblii, możecie to sprawdzić wszystko, co mówię. Kiedy mówię, że nauka katolicka, że biskupi, papieże prowadzą was nie do Jezusa, tylko w inną stronę, no to możecie mieć do mnie pretensje, możecie mówić, że no tam uwziąłem się na katolicyzm. Dlatego chciałem dzisiaj, w tym szczególnym dniu dla was, katolicy, dla może i wszystkich chrześcijan, dla jednych jest to bardziej, dla drugich mniej, e, okazja świąteczna, zaprosić księdza, który już dzisiaj nie może mówić, bo został zamordowany w czasach komunistycznych, właśnie za głoszenie tej najważniejszej prawdy dla wszystkich uczniów Jezusa Chrystusa. To ksiądz Blachnicki. Nie miałem tej okazji poznać go osobiście, choć żyliśmy w tych samych czasach po części, ale jego służba w Polsce w ruchu oazowym doprowadziła do tego w dużej mierze, że ja dzisiaj mogę powiedzieć, że jakbym umarł, to idę do nieba, jestem już zbawiony. Zobaczcie, przed czym ksiądz Blachnicki was, drodzy katolicy, ostrzega.
Jest to sprawa niesłychanie ważna, aby to zrozumieć, bo niestety bardzo rozpowszechnione jest mniemanie, że zbawienie jest tylko pewną szansą daną nam przez Boga, którą możemy wykorzystać.
Ksiądz Blachnicki ostrzega katolików swoich czasów, do mnie też to ostrzeżenie dotarło, ale dzisiaj chciałem, żeby to ostrzeżenie dotarło do ciebie, żebyś ty zadał sobie to pytanie. Czy czasem nie myślisz, że Jezus to, owszem, nauczyciel, być może Bóg człowiek, tu już masz pewne wątpliwości, ale że On tylko dał jakiś wzór, dał jakąś naukę moralną, dał jakoś, jakieś wskazówki, jak dotrzeć do nieba, a teraz ty przez swoje wysiłki przy pomocy Kościoła, sakramentów, czy jeszcze jakieś rzeczy, no mozolnie wspinasz się tą drogą do nieba. Ksiądz Blachnicki mówi, to jest bardzo rozpowszechniony pogląd, ale pogląd, pogląd kłamliwy, bo co wydarzyło się dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty? Posłuchajmy znowu księdza Blachnickiego.
Aby zadość uczynić za nasze grzechy, aby dać nam odpuszczenie grzechów i życie wieczne, jako dar niezasłużony przez nas, wypływający jedynie z miłosierdzia Bożego. Dar będący dla nas absolutną łaską, czymś darmo danym, co musimy tylko przyjąć przez wiarę.
Dar będący absolutną łaską, którą musimy, możemy, oczywiście jak ktoś nie chce, może sam na własną odpowiedzialność iść do piekła, przyjąć przez zaufanie, przez wiarę. Zobaczcie, ksiądz Blachnicki jasno mówi, nie przez religię, nie przez sakramenty. Ty sam musisz tę decyzję osobiście załatwić z Jezusem. Dlaczego? Bo to Jezus za ciebie umarł i od ciebie chce odpowiedzi. Jezus powiedział. Apokalipsa świętego Jana, ostatnia księga Biblii, trzy dwadzieścia. Możecie sobie sprawdzić, ale ja dzięki księdzu Blachnickiemu i Joe Łosiakowi, który od protestantów z Ameryki przyniósł to narzędzie, czy słyszałeś o czterech prawach duchowego życia, taką małą książeczkę, którą kilka milionów Polaków usłyszało. Znam ten tekst na pamięć. Jezus mówi w Apokalipsie, zmartwychwstały Jezus mówi osobiście do ciebie. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Do twoich drzwi, sam Jezus. On się fatyguje do ciebie. Mówi, jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, twoja decyzja, klamka po twojej stronie. Jeśli otworzysz drzwi Jezusowi, Jezus obiecuje, wejdę do Niego i będę z Nim wieczerzał, a On ze mną. Jesteś już zaproszony. Jesteś już na uczcie z Jezusem Chrystusem, która nie ma końca. Do końca świata. I jeden dzień dłużej. <laughs> Oczywiście żartuję, na całą wieczność. Jesteś już zbawiony. Jezus już to zrobił za ciebie i udowodnił, że zostało to zaakceptowane przez Boga Ojca przez zmartwychwstanie. Ty możesz tylko to przyjąć albo odrzucić. Zobaczcie, to mówił w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych.
Ksiądz Blachnicki, a potem go zabito, żeby już tego nie mówił. Dlatego mówią następni, mówię też ja, a po mnie przyjdą następni. Jezus kołacze cały czas do twojego serca. Postaraj się dzisiaj odejść od tego sporu, od jakiejś takiej, takiego uprzedzenia, że to protestanci ci to mówią. Ksiądz Blachnicki i o tym powiedział. Posłuchaj.
Jeżeli protestanci tak mocno bronią nauki o darmowości zbawienia przez wiarę, to oczywiście jest to nauka słuszna, biblijna i my katolicy nie możemy głosić innej nauki.
Ksiądz Blachnicki mówi jasno. Nie wolno, no ja powiem, bo już nie jestem katolikiem, ale nie wolno wam, katolikom, wierzyć ani głosić innej nauki, bo wtedy głosicie fałszywą Ewangelię o sakramentach, o wysiłkach, dobrych uczynkach, które rzekomo są konieczne do zbawienia. Niweczycie doskonałość ofiary Jezusa. Bluźnicie Bogu, odrzucając Jego dar, darmowe zbawienie tylko z łaski przyjmowane przez zaufanie, decyzję wiary. Możesz być w zgodzie ze swoją organizacją religijną, ze swoim kościołem, ale możesz być na wojnie jednocześnie z Jezusem Chrystusem. Ja wolę być w pokoju z Jezusem Chrystusem, a już jak ktoś chce ze mną toczyć wojny, taki jego wybór. Pytanie, czy dla ciebie najważniejszy jest Jezus i pokój z Nim, czy też święty spokój i uznanie ludzi? Dzisiaj dobry czas, żeby sobie te trudne pytania postawić. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli macie pytania, piszcie, postaram się na nie odpowiedzieć.